Witajcie, drogie przebojowe Polki. Witam Was w grudniowym wywiadzie świątecznym, dlatego moje Christmas jumper <laughs> i cudowna stylizacja, myślę, sylwestrowa Justynki. Zaraz o tym powiemy. Moim gościem jest jedyna wyjątkowa w swoim rodzaju Justyna Vop Styling, tak ją znacie pewnie z Facebooka. Justynka jest przede wszystkim stylistką, pasjonatką kobiecej urody i jakby kobiecego ubioru i wnętrza i wszystkiego <laughs> razem wziętego. Sama osobiście byłam na warsztatach Justyny związanych z odkrywaniem swojego własnego stylu i muszę Wam powiedzieć, że to naprawdę jest świetna sprawa i jeżeli macie okazję, to zapraszam Was. Pewnie Justynka podzieli się z nami informacją, kiedy najbliższy warsztat będzie. No i myślę, że może Justynka będzie coś też chciała powiedzieć o sobie na początku, czegoś, czego ja jeszcze nie wiem, a co ona chciałaby odkryć. Więc jakbyś mogła siebie przedstawić najkrócej, to co byś o sobie powiedziała?
Wiesz co, witam wszystkich, dzień dobry. Dziękuję Ci, Asiu, przede wszystkim za to, że mnie zaprosiłaś. Jak ja bym siebie przedstawiła, wiesz co? Zawsze zaczynam od tego, że jestem mamą, że jestem żoną, bo jest to dla mnie najważniejsze. Jestem stylistką, jestem kreatorką wizerunku. I dla mnie stylizacja jako taką, to jest tak jak wspomniałaś, to jest praca nad tym twoim zewnętrznym wyglądem, ale głównym elementem jest to nasza rozmowa, co jest w środku ciebie i to gdzieś tam właśnie próbujemy wydobyć na zewnątrz, żeby no w dzisiejszych czasach, gdzie tam jesteśmy zabiegane, mamy dużo rzeczy na głowie, żeby było nam po prostu łatwiej.
Mój wywiad ma zawsze jakby taką stałą konstrukcję i na początku zaczynam od tego, że pytam moje cudowne kobiety, moich gości, dlaczego Irlandia i jak się tutaj znalazły.
Dlaczego Irlandia? Ja jestem tutaj 11 lat już, prawie 12, no trochę minęło. No i oczywiście założenie było takie, skończyłam licencjat w Polsce z pedagogiki, założenie było takie, że przyjadę tutaj zrobić magistra. Zrobiłam go 7 lat temu, <laughs> dalej tutaj jestem. Pierwszy raz wylądowałam w Irlandii u siostry. Siostra była tutaj, więc przyjechałam tylko na wakacje. Przelatowałam, to było 4 lata z rzędu, żeby gdzieś tam nauczyć się angielskiego. No i później stwierdziliśmy z mężem, w międzyczasie poznałam męża, no i stwierdziliśmy, że w sumie Irlandia to fajna sprawa, można spróbować. No i tak jak mówię, założenie było takie, mąż bardzo mnie wspiera i też dla niego wizja tego, żeby mogła gdzieś tam się realizować, przyjechać tutaj, sprawdzić ten mój angielski i zrobić te studia, to dla niego też był bardzo dobry pomysł, dlatego zdecydowaliśmy. No ale studia zrobiłam już dawno, w międzyczasie doczekałam się dwóch wspaniałych synków, no i dalej tutaj <laughs> jestem.
A powiedz mi, jakie były Twoje początki w Irlandii? Pamiętasz Twoją pierwszą pracę tutaj?
Pamiętam, tak. Jedna z najlepszych prac, czyli praca w restauracji, robienie kanapek. Dlaczego najlepsza? Bo poznałam wiele niesamowitych ludzi i do tej pory się przyjaźnimy. No i to była taka praca, wiesz, sezonowa gdzieś tam po restauracjach. Ale później tak naprawdę moją pierwszą pracą była praca w korporacji. Dostałam tą pracę, przyjechaliśmy tutaj może w 2008, to był miesiąc przed recesją. Więc tak naprawdę to było taki, wiesz, dla mnie dość, że to było jakieś spełnienie marzeń jeszcze wtedy. I dlatego, że też nam się udało przed tą recesją gdzieś tam właśnie znaleźć dobre miejsce, to ja na początku pracując dla tej korporacji, pracowałam jakby przez agencję. Pracowałam dla nich przez rok, do momentu, gdzie pewnego dnia nasz szef zabrał nas do dużego biura, było nas wtedy 160 osób i mówi: słuchajcie, niestety, ale kontrakt się kończy, wysyłają ten dział, którym my się zajmowaliśmy, wysyłają go na Filipiny, więc no niestety za parę tygodni już nas tu nie będzie. No ja wtedy bardzo gdzieś tam, wiadomo, bardzo to przeżyłam, bo była to dla mnie ta praca marzeń, no ale do ostatniego dnia pracowałam bardzo solidnie, no i opłaciło mi się to, bo później po tym roku ja robiłam projekt końcowy wtedy dla tej korporacji, no i oni otworzyli wyjątkowo dla nas 7 miejsc i ja wtedy jako jedyna kobieta z tych 160 osób tam dostałam pracę, wtedy od razu zdecydowali zaproponować mi pozycję. No i wtedy w tej wspaniałej pracy pierwszy telefon, jaki odebrałam, no to był, my głównie obsługiwaliśmy rynek angielski. No i gdzieś tam z pierwszym telefonem ja jako tako sobie poradziłam. Z drugim już było gorzej, bo po 2 minutach wylądowałam w ubikacji płacząc, bo pani, która ze mną rozmawiała, stwierdziła, że ja nie umiem angielskiego i ona nie chce ze mną rozmawiać. No więc było ciężko, ale to był właśnie ten moment, gdzie ja stwierdziłam, że choćby nie wiadomo co, ja sobie poradzę i dam radę. No i dam radę, zostałam tam ponad 11 lat, od momentu tego telefonu po roku dostałam awans, dostałam się do drużyny, która zajmowała się kierowaniem tak jakby learningów tej danej korporacji, więc zajmowaliśmy się całą Europą i też później pojawiłam się na Filipinach, <laughs> gdzie na początku jak usłyszałam, że przenoszą ten department na Filipiny, to było dlaczego tam, no a później po parę tygodniach zaproponowano mi, żebym też tam pojechała i wspomogła firmę. No więc tak się zaczęło, a później po tych 11 latach jednak już nie jestem w tej <laughs> korporacji.
To teraz najważniejsze, myślę, pytanie. Skąd pasja do stylizacji, do mody? No i jak to się zaczęło? I powiedz mi, skąd wzięłaś tyle siły w sobie, żeby odejść od korporacji, bo to jednak jest komfortowa praca mimo wszystko.
No to tak muszę przyznać, że pierwsze 4 lata to naprawdę to była bardzo ciężka praca, to było regularne, wiesz, płacze i było mi bardzo ciężko, no ale gdzieś tam zaparłam się i stwierdziłam, że dam radę i to też na pewno bardzo dużo się nauczyłam. No ale co, no tak jak mówiłaś, to pytanie się pojawiło, czy korporacja to jest to, co ja chcę robić do końca życia, jak urodził się Wiktor. No ale tak jak mówiłaś, z racji tego, że to jest wygodne, że jednak jest bardzo dużo benefitów, no to to pytanie odłożyłam sobie na potem. Mówię, a tam nie mam na co narzekać już teraz, więc zostanę tam jeszcze. No ale później urodził się Oskar. Oskar ma teraz 3 lata i tak naprawdę będąc w Polsce, pojechałam do mamy na parę miesięcy. Z dnia na dzień tak naprawdę stwierdziłam, kurczę, muszę zrobić coś dla siebie. Wtedy jeszcze byłam sama, bo mąż był tutaj, pracował. Poszłam do mamy, mówię, mamuś, zostawiam ci dzieciaki na weekend, ja idę do szkoły. No i wtedy właśnie zdecydowałam, żeby zrobić kurs w Krakowie personalnego shopera. No i od tego się zaczęło. I wiesz co, i często dziewczyny mnie pytają, bo mam też dużo przyjaciół i gdzieś tam kobiety, które spotkam na swojej drodze, skąd ja wiedziałam, dlaczego moda, dlaczego to, dlaczego taka zmiana nagle z tej korporacji.
No właśnie, dokładnie.
Wiesz co, ja nie wiedziałam. To nie jest tak, że ja wiedziałam. Ja myślę, że na pewno pomogło mi to, że zdecydowałam się, żeby jednak zrobić ten krok. Ja myślę, że to gdzieś tam samo mnie znalazło, bo to, jaką ja miałam wizję na początku, teraz ta wizja się trochę zmienia. No, a z modą zaczęło się tak, że od takiej błahej sprawy, gdzie koleżanki mówią, kurczę, Justyna, chodź z nami na zakupy, bo ty zawsze wiesz, co dla mnie wybrać. No i tak pół żartem, pół serio od tego się zaczęło. No i tutaj
Czyli po prostu masz to we krwi.
tak myślę, <laughs> no.
Masz to we krwi. Powiedz mi, jakim ty jesteś, jakbyś siebie określiła, jaką jesteś rodzajem stylistki? Czy jesteś taką stylistką, która broni swojej koncepcji, wizji na daną osobę, czy raczej pozwalasz sobie na to, żeby ktoś cię przekonał do swoich racji? Bo ja spotkałam różne stylistki. Niektóre są takie, że są, wiesz, zatwardziałe, mają swoje kanony i ponad to po prostu nie wyjdą. A są też takie, które, tak jak wcześniej o tym mówiłaś, że ty też słuchasz i ważne dla ciebie jest też to, co jest w środku, pozwalają jednak na chociaż trochę takiej inwencji tej osoby, której służą radą przy zakupach.
Myślę, że ja bardziej będę w tym drugim kierunku, bo jeśli ty sama, że tak powiem, tego nie odkryjesz, jeśli sama nie... Ja mogę tylko pokazać dlaczego i wytłumaczyć dlaczego, ale jeśli ty sama, że tak powiem, do tego nie dojdziesz, no to nieważne jak ja bym gdzieś tam próbowała swoją wizję przekazać, to jest jednak krótkoterminowe. I dla mnie też ciekawym doświadczeniem było to, kiedy studiowałam w Krakowie. Wiesz co, ja zaczynam zawsze, zresztą też pewnie wiesz, jak byłaś u mnie na warsztatach, Ja staram się połączyć różne aspekty i to też dla mnie jest ważne, z jaką kulturą ja, że tak powiem, współpracuję, bo bardzo dużo pracuję z Polkami, ale pracuję też z innymi narodowościami, Irlandki, Hiszpanki i tak dalej. I staram się gdzieś to też razem połączyć. To, co dużo mnie nauczyło w tej korporacji, my tam mieliśmy ponad 50 różnych narodowości. Ja też zaczynając zawsze gdzieś tam od jakiejś pomocy w książkach próbować zrozumieć, jak podejść do danego tematu, no to to na pewno mi pomogło, bo wiesz, no każdy z nas jest inny, jesteśmy inni, więc jeśli na przykład robię jakąś konsultację z Polką, to staram się przedstawić to też z teoretycznego punktu widzenia, czyli jeśli mówię Ci, że pasuje Ci kolor czerwony, tłumaczę to gdzieś tam staram się prosto wytłumaczyć na teorii <clears throat> fizyki, bo na przykład Twoja kolorystyka jest taka, a nie inna, jeśli na przykład łączysz ją z taką inną barwą, no to według, tak jak druga osoba Cię widzi, to ma taki, a nie inny efekt. I tak samo jeśli chodzi o sylwetkę. Ja jestem przeciwnikiem rozmiarów i też gdzieś tam myślę, że to jest zakorzenione w naszej, nie wiem, czy to jest kultura, czy może jakieś takie przyzwyczajenia, że my bardzo skupiamy uwagę na ten właśnie, najlepiej, żeby ten rozmiar był jednocyfrowy, tak, 6, 8, ale to nie ma takiego znaczenia i to nie jest ważne. Ważniejsze jest to, jakie ty masz proporcje, bo wtedy jesteś w stanie dużo więcej osiągnąć, dużo więcej wprowadzasz tej pewności siebie do swojego ubioru, bo rozumiesz swoje ciało i współpracujesz razem z nim. Nie opierasz się na tych jakichś standardach wprowadzonych przez komercyjne sklepy. No a jeśli jest to na przykład Irlandka czy tam innej kultury osoba, no to pewnie tej teorii jest może troszeczkę mniej i gdzieś tam próbuję bardziej, to też właśnie zależy od klienta.
Czy ty jesteś taką stylistką, która bardzo śledzi trendy, wiesz, tak Vogue i te inne czasopisma modowe, czy raczej jest taką, która ma jakąś swoją własną drogę? Oczywiście z uwzględnieniem tego, co na przykład, nie wiem, będzie, że będzie modna kratka, albo na przykład, że będą modne, nie wiem, jakieś świecące rzeczy, albo coś takiego?
Tak, ale staram się gdzieś tam to jakoś połączyć, nie iść za bardzo w te trendy, ale na pewno zawsze mam jakiś element, który sprawi, że czuję się lepiej, bo dodam trochę trendów, ale jeśli coś jest bardzo trendy, a ja wiem, że to zupełnie nie jest mój styl, to tego nie ubieram. I wiesz co, gdzieś też śledzę na pewno Vogue'a, regularnie czytam, staram się gdzieś tam też jakieś nowe publikacje, czy polskie, czy też inne, żeby rozumieć, jak to wygląda z szerzej perspektywy, ale też trochę przychodzi mi to naturalnie, bo od 2 lat współpracuję z Oxford Fashion Studios i pracuję na backstage'u i parę razy do roku udaje mi się być w Londynie, w Paryżu, Milanie podczas tygodnia mody, więc wtedy gdzieś tam, wiesz, sama się...
Właśnie teraz to tak chciałabym Cię pociągnąć trochę za język i poprosić o to, żebyś się pochwaliła, bo tak dużo się ostatnio u Ciebie dzieje.
<laughs>
Widziałam jakiś wywiad w telewizji, widziałam ostatnio Twój event, więc opowiedz nam o tym trochę.
Tak, no dużo się dzieje. Czyli współpracuję z Oxford Fashion Studios i to jest dla mnie fajne, bo poznaję różnych projektantów i też widzę, jak ta moda wygląda od środka. I na pewno, wiesz, i są takie abstrakcyjne kolekcje, gdzie patrząc na to, wiesz, normalny laik by się zastanawiał, ale w ogóle o co chodzi, ale dla mnie to też jest sztuka. Ja uwielbiam jeździć na takie pokazy i współpracować z tymi projektantami, słuchać, patrzeć na ich wizję, bo to jest coś, co, wiesz, jednemu może się podobać, jednemu nie, no ale to jest niesamowite doświadczenie. Tak, ostatnio zostałam też zaproszona do wywiadu w telewizji, to było pokazywane na BNTV. No i też tam teraz dyskutujemy gdzieś o dalszej współpracy. Na razie nic nie będę wspominać, bo jeszcze nic nie jest uzgodnione. Współpracuję z niesamowitą artystką, z Esther Wang. I wiesz co? I Esther tworzy fotografię, ale jest bardzo wymagająca, jeśli właśnie chodzi o sztukę. I dla mnie praca z nią jest niesamowita, ponieważ patrząc na to zdjęcie, które ona tworzy, gdzieś tam, wiesz, ty zatrzymujesz się na chwilę i to ma jakieś, wiesz, drugie dno. Zastanawiasz się, czy tu chodzi o modę, czy tu chodzi o sztukę, czy tu chodzi o jakiś inny przekaz. No i też miałam przyjemność, to była sesja organizowana na potrzeby mojej firmy i Esther była fotografem, no i później, dzień później Esther do mnie dzwoni, że moje zdjęcie ukazało się w Vogue'u, więc ja nie wiedziałam, <laughs> czy mam, wiesz, krzyczeć, czy mam płakać. Tak, więc na razie te marzenia gdzieś tam się spełniają i też zawodowo się spełniam. Staram się jakoś to połączyć wspólnie wiesz, z domem, z rodziną. Nawet jak widziałeś dzisiaj, ja jestem tu, chłopaki moje przyjechali poczytać trochę książek.
No właśnie o to Cię chciałam teraz zapytać, jak teraz godzisz tą swoją pasję, bo mimo wszystko jednak jest ona wymagająca i wymaga też i wyjazdów, i wymaga jakichś tam eventów, które nie zajmują godziny czy dwie z rolą mamy.
Tak, jest ciężko. I powiem Ci, że wiele razy miałam taką myśl, kiedy na przykład siedzę w kuchni, obok siedzą moje chłopaki i coś tam rysują, a ja z otwartym laptopem i na przykład odpisuję komuś albo, wiesz, robię swoje social media i na przykład przychodzi do mnie Oskar i gdzieś tam próbuje zamknąć mi laptopa, mówi: mama, chodź. I często mam tak, że gdzieś tam mam jakieś wyrzuty, ale stawiam sobie na szali dwa pytania, bo wiem, że jeśli ja tego nie będę robić, to sytuacja będzie podobna, tylko że ja będę siedzieć przed tym laptopem na przykład w jakiejś korporacji, bo Nie będę w stanie na tyle, że tak powiem, wiesz, spełniać się, że gdzieś tam życie mnie popchnie do tego, że będę musiała wrócić do normalnej pracy. Więc to jest wybór i myślę, że każda kobieta ma ten wybór przed sobą. I ja myślę też, powiem Ci, bardzo dużo od momentu, jak chłopaki się urodzili, to bardzo dużo czytam poradników odnośnie, wiesz, jak być dobrą mamą, co robić, kiedy na przykład twoje dziecko dorasta i tak dalej. I myślę, że to jest gdzieś tam wpisane w rolę mamy, że ty zawsze zadajesz sobie to pytanie, czy ja jestem wystarczająco dobrą mamą, czy spędzamy wystarczająco dużo czasu. Gdzieś tam zawsze są jakieś pretensje do siebie. Ale udaje mi się to pogodzić, bo dla mnie najważniejsze to też powód, dlaczego tak bardzo korporacja po jakimś czasie zaczęła mnie męczyć, to ten brak czasu dla nich. I będąc w korporacji, tak masz na kontrakcie te 8 godzin, ale to jest tylko na kontrakcie, bo często to się kończy 12-14 godzin dziennie. I ja nie mówię, że teraz pracuję mniej, bo prawdopodobnie pracuję jeszcze więcej, ale dla mnie no, magią jest to, że my to możemy robić razem. I chociażby dzisiaj siedziałam przy stole z Wiktorem i rozmawialiśmy o czymś i Wiki mówi, kurczę, ja jakbym musiał wyjść i powiedzieć coś przed całą moją klasą, przed wszystkimi dziećmi, to pewnie bym się wstydził. A ja go zapytam, dlaczego? To nie jest taka wielka rzecz. Musisz przyjechać kiedyś na mój wykład i zobaczyć, jak ja to robię. I dla mnie to też jest, daje mi dużo to, że moje dzieci widzą, że ja spełniam swoje marzenie i mam nadzieję, że jestem szczęśliwa, mam nadzieję, że oni będą brać ze mnie przykład. No a co, jeśli chodzi o spełnianie czasu, no to pewnie, no na pewno to się zmieniło, bo gdyby nie to, że zmieniłam pracę, no to teraz pewnie gdzieś bylibyśmy nad jeziorem, czy spędzalibyśmy czas gdzieś na zewnątrz. No zmieniło się to, że musimy jakoś bardziej mieć to zaplanowane i spędzamy ten czas w innych miejscach niż pewnie wcześniej, no ale dla mnie jest najważniejsze, że spędzamy go razem i jakoś dajemy radę.
Ciekawa jestem, jaki zapach ma dzień Justyny?
Zapach?
Tak.
<laughs> No to mnie zaskoczyłaś. Myślę, że róż.
Okej. Bo spodziewałam się odpowiedzi, że kawa.
Tak. Aha.
<laughs> Ale okej.
<laughs> Nie, nie, wiesz co, nie, bo tak, kawa na pewno piję dużo, ale wiesz, dla mnie gdzieś ta świadomość tego, że ja się spełniam, że widzę moje dzieci, że wiesz, że robię coś dla innych i jestem z tymi kobietami, które przychodzą do mnie po rady, jest to dla mnie niesamowite. No i tak jak patrzę na to szerszej perspektywy, to tak, to ta radość gdzieś tam, wiesz, to piękno, piękno każdego dnia, które udaje mi się stworzyć samej ciężką pracą.
Powiedz mi, co byś powiedziała takim dziewczynom, które mają coś z tyłu w głowy, jakiś pomysł na siebie, a cały czas się boją właśnie tego, że nie pogodzą tego z rolą mamy.
Wiesz co, na pewno to, że widzisz, to co jest niesamowite teraz, na pewno widać tą dużą różnicę, jak pokoleniowo sytuacja się zmieniła, bo na przykład nasze mamy nie miały tyle czasu dla nas i nie miały takich możliwości, jakie my mamy teraz. To jest niesamowite, ale z drugiej strony też czasami może być pułapką i ja też rozmawiając z innymi mamami, swoimi koleżankami, właśnie widzę to, że <clears throat> jest ta chęć tego, żeby, tak jak ty mówisz, żeby one chcą, ale przeważają jednak te wyrzuty sumienia, ale przecież jak ja to zrobię, nie będę mieć czasu na swoje dzieci. Myślę, że taka dość błaha sprawa. My ostatnio z mężem i z dzieciakami oglądaliśmy bajkę, bajka Rio. Jeśli nie oglądaliście, to na pewno oglądnijcie i upewnijcie się, moje drogie, że zrobicie to ze swoim partnerem, bo przekaz drugiej części zwłaszcza tej bajki jest happy wife, happy life. Ja się zawsze z tego śmieję i też jak oglądam to z mężem, mówię: pamiętaj, pamiętaj, co mówią w bajce. Ale gdzieś dla mnie to gdzieś ma sens, bo jeśli ty jesteś szczęśliwa, twoje dzieci też są szczęśliwe. I one to widzą i one to czują. I często zapominamy o tym, jakie to są mądre stworzonka, bo tak naprawdę ty gdzieś tam mając jakieś problemy, mimo tego, że ty nie mówisz o tym swoim dzieciom, one to czują, bo twoje zachowanie, to jaki ty masz, wiesz, humor w danym dniu, to gdzieś tam ma na nie wpływ. Więc na pewno to szczęście, które ty przyniesiesz do rodziny, będzie gdzieś pomocne. No wiadomo, wszystko musi mieć swój balans, bo jeśli za dużo czasu na to spędzisz, no to na pewno będzie to negatywne.
Wydaje mi się, że my Polki mamy jednak gdzieś tam z tyłu głowy cały czas, że my musimy być we wszystkim najlepsze. To po pierwsze, a po drugie cały czas zapominamy o tym, że nie liczy się ilość czasu spędzonego z dzieckiem, tylko jego jakość.
Jakość, dokładnie, dokładnie.
Bo ja już na przykład teraz wiem, że tak jak ty mówisz, że jeżeli ja spędzam z moją córką czas, jestem uśmiechnięta, radosna i jestem gotowa na jej pomysły, no to jest naprawdę bardzo efektywny czas. Bo równie dobrze można ten czas spędzić będąc z nią, nie wiem, 3 godziny, a jednak nie będąc z nią.
Tak.
Także to wszystko jakby ma swoje granice. Chciałabym się zapytać, co u Ciebie będzie się teraz w najbliższym czasie działo?
Tak, teraz kończę projekty na ten rok, więc mam nadzieję, że będę miała chwilę czasu właśnie w grudniu, troszkę na początku stycznia, żeby ogarnąć plan na przyszły rok. No na pewno myślę, że dalej będę współpracować z Oxford Fashion Studios, czyli wyjazdy do tych stolic mody. Na pewno dużo więcej będę czasu spędzać na warsztatach, bo w zeszłym roku, teraz w tym roku udało mi się zrobić dwie serie. Teraz już myślę, że będziemy ruszać z większą ilością warsztatów. Mamy dużo zainteresowania, z czego bardzo się cieszę.
I też współpraca, bardziej wychodzę poza ramy tej indywidualnej stylizacji. Jest to dla mnie dalej bardzo ważne, ale też gdzieś bardziej idę w kierunku tej commercial fashion, czyli gdzieś właśnie współpraca nad sesjami zdjęciowymi. I też kolejna rzecz, która pozwoli mi tak naprawdę połączyć moje doświadczenie w korporacji, współpracę z innymi kobietami na różnych szczeblach. Też plan jest na przyszły rok bardziej skupić się na image consultancy, czyli nie tylko twój dress code, ale też jak wpływa twoje body language, czyli mowa ciała i komunikacja na to, jak ludzie cię odbierają, ale to będzie bardziej w kierunku tych właśnie takich biznesowych odbiorców.
Moimi odbiorczyniami są przede wszystkim kobiety, które albo są aktywne zawodowo, albo są mamami. Powiedz mi, co ty możesz im w tej chwili zaoferować, ty jako Justyna Vop Styling?
Wiesz co, ja zawsze zapraszam na konsultacje ze mną. To jest coś, co gdzieś tam, wiesz, pozwoli ci zdefiniować, czy ty potrzebujesz mojej pomocy, czy nie, bo widzisz, ja tak naprawdę mam dwa rodzaje kobiet, które do mnie przychodzą. Są to kobiety, które gdzieś potrzebują zmiany w swoim życiu, czy to jest kwestia zmiany partnera, czy na przykład po ciąży nie czujesz się pewna siebie tak bardzo, jak czułaś się wcześniej, czyli jakieś ważne, czy chociażby nowa praca i potrzebują właśnie tego kopa trochę, ale też potrzebują właśnie, żeby ktoś z zewnątrz pomógł im to ogarnąć. Ale mam też takie kobiety, które po prostu nie mają na to czasu. Są kobiety, które są bardzo zabiegane, bo mają pracę, mają dzieci i też potrzebują właśnie takiego planu, żeby ten ich wygląd zewnętrzny miał sens i żeby osiągały przez niego to, co chcą. Więc dla mnie to na pewno pierwsza rzecz, która przychodzi mi na myśl, to ta pewność siebie, bo ja też widzę po sobie od momentu, jak zaczęłam pracę jako stylistka i też moja ciągła edukacja, bo studiowałam w Krakowie, teraz też w tym roku skończyłam London College of Fashion. To naprawdę mi to pomaga na co dzień. Pomaga mi to też w swojej pewności siebie, pomaga mi to w pracy z innymi i myślę, że to jest to, co kobieta w dzisiejszych czasach potrzebuje, bo my często zapominamy o tym, żeby zadbać o siebie, bo myślimy o naszych dzieciach, myślimy o naszych mężach, no a gdzieś tam nie do końca jest czas na nas, a to też jest bardzo ważne.
Czyli sądzisz, że taka odpowiednia stylizacja, zgodna z twoim ja, pozwala ci podnieść twoje poczucie własnej wartości?
Zdecydowanie, zdecydowanie, bo ja zawsze mówię, że twój wygląd zewnętrzny to jest niema komunikacja ze światem, bo Często jest tak, że no wiadomo, mamy tutaj teorię tych 7 sekund, czyli tworzymy to pierwsze wrażenie podczas tych 7 sekund. No i pytanie dla Ciebie, jak ważne to jest, bo czy to jest praca, czy to jest chociażby jakieś kontakty tam międzyludzkie, przyjaciele, partner i tak dalej, to bardzo pomaga.
Kochane, oczywiście mogłabym tak z Justynką rozmawiać godzinami i myślę sobie, że to nie jest nasza pierwsza i ostatnia rozmowa. Natomiast co mogę Wam powiedzieć? Jeżeli nie czujecie się pewnie z tym, jak się ubieracie, albo chciałybyście coś zmienić, to zapraszam na Facebooka Justynki, tak? Pod wywiadem będą wszelkie informacje i do kontaktu przez Messengera, tak?
Mhm.
W różne sposoby, jakie tylko możecie się skontaktować. Myślę sobie, że no Justynka dała się nam tutaj pokazać jako naprawdę bardzo ciepła i otwarta osoba. Zresztą ja sama tak ją bardzo odbieram i myślę sobie, że czasami warto spróbować zmienić swoje ja. A na koniec, ponieważ to będzie wywiad świąteczny, tak z moja stylizacja, już nawet nie chciałam Justynki się pytać o moją piękną Christmas jumper, tak.
Mhm. <laughs> Piękny, piękny. <laughs>
No chciałobyśmy Wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt, wszystkiego najlepszego i powodzenia w realizacji Waszych pasji w nowym roku.
Zdecydowanie. Wesołych świąt, dużo zdrowia przede wszystkim, dużo szczęścia. Nie zapominajcie o tym, że wy, będąc szczęśliwe, wasza rodzina też jest szczęśliwa. No i co? I spędzania tych świąt w gronie najbliższych i przyjaciół.
Dziękuję bardzo, a wszystkie osoby zapraszam do subskrypcji kanału Przebojowa Polka, na którym coraz więcej nowych wywiadów z cudownymi, przebojowymi, inspirującymi Polkami. Dziękuję Wam.